Pecetowa premiera God of War Ragnarok. Nie grałem.
E, no. E, ani w jednym...
Totalnie mam wyjebane. <laughs>
<laughs> Okej. Okay. Sobie, ty grałeś w któregoś z tych nowszych God of War'ów? W sensie w tego dwa tysiące osiemnaście albo Ragnaroka?
Jak, jak te nowe God of War wychodziły, to jeszcze nie miałem kompa na, takiego, albo nawet konsoli, tak więc po prostu moja wiedza się opierała na tym, co oglądałem u Tivolta na YouTubie.
Mm, okej.
Ale jeżeli chodzi o teraz, to tak, na Steamie mam, nawet w tej chwili mam pobranego. Czekam na swoją kolej do grania na streamku.
Okay. A jed- jedynka czy Ragnarok?
Ragnaroka dwa tysiące osiemnaście, czyli ten pierwszy z nowej trylogii.
Okej, okej. Pierwszy nowy. Mhm.
Chociaż pierwszy, no, a nie, to nie będzie na trylogię nawet, z tego co wiem.
To, to będzie chyba duologia, nie wiem, czy jest takie słowo, ale powiedzieli, że będą dwie części w tym świecie nordyckim, nie?
Duologia. No, bo teraz coś słyszałem, że mają już wymyśleć coś innego, jakiś inny świat, ale to już mniejsza o to.
Tak, tak, tak.
Jeżeli chodzi o Ragnaroka, to jak zobaczyłem to, że mają wyjść w podobnym przedziale czasowym co Final Fantasy szesnaście na, na ten, to uznałem, że pierdolę, będę jadł chleb i wodę, ale kupię to. Ale no wyszło jak wyszło, jem chleb i wodę, a nie mam gry. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście.
No to tak, ja grałem w tego pierwszego, w sensie w God of War dwa tysiące osiemnaście. Ja grałem w momencie, kiedy dostałem P S pięć, tam te cztery lata temu na premierę, bo kupując P S pięć premierowego i ładując od razu ten abonament P S Plus, no to jak się kupiło P S Plusa na rok, to dostawałeś od razu coś takiego jak P S Collections.
Mhm.
I w P S Collections tam były między innymi Bloodborne, właśnie God of War, chyba Spider-Man pierwszy? Nie, Spider-Mana nie było, ale jakieś tam, wiesz, The Last of Us, no dużo generalnie głośnych, naprawdę głośnych, takich klasycznych gier z P S cztery, nie? I God of War to była pierwsza rzecz, na którą się rzuciłem zaraz po odpakowaniu konsoli. Ja to jeszcze, ja, ja to może opiszę z mojej perspektywy, jak to wtedy wyglądało. Tu będzie cofka do, nie do Ragnaroka, ale do tego poprzedniego God of War'a. Ja byłem wtedy jeszcze w firmie, która pracowała w systemie trzyzmianowym. Wracałem z nocki i mówię, Magda, dzisiaj przyjeżdża kurier z moją P S pięć. Mówię, choćbym spał jak kamień, a mówię, byłem po nocce, mówię, choćbym spał jak kamień, mówię, to mnie budź, ja sobie go tylko odpakuję, załaduję, zobaczę, czy jest wszystko git. Jak będzie wszystko git, to sobie dośpię resztę, resztę nocki, nie? I to było chyba w czwartek, z tego co kojarzę. W czwa- po czwartkowej nocy, w czwartek rano przyszedłem do domu i mówię Magdzie, że tam, wiesz, pilnuj kuriera, nie? Położyłem się do łóżka, pospałem, nie wiem, z pół godziny może. Słyszę trrr, domofon, nie? Mówię, o kurwa, ja już no, nie musiałam mnie budzić. <laughs>
Stał tak.
Ja idę w majtkach siedzę, mówię, dobra, w majtkach nie będę otwierał kurierowi. Mówię, to idź, idź tam, odbierz, odbierz, nie?
Zdejmij majtki. <laughs>
<laughs> No i wiesz, i mówię,
Dziękujemy Valoria za rajda.
o, siemanko, Waleria, dziękujemy bardzo.
No, siema, Bel.
Właśnie trafiłaś na opowieści, jak byłem w majtkach przed kurierem, no ale mówię, Magdzie...
Znaczy, jak zdejmowałeś majtki.
<laughs> Kurierowi, co?
Kaldros, tak by the way, naucz mnie e, Universalis.
E... <laughs> Siemanko, siemanko czaty. E, no i wiesz, i Magda wzięła, odbierała tego, odebrała, odebrała tego playa. Jeszcze kurier mówi, proszę pani, a co to jest, nie? Bo już ja już dziesięć takich pudełek dzisiaj rozniosłem, co to jest, nie? <laughs> I dobra, dała mi tą, dała mi tego playa, ja tam szybko, jak wiesz, jak troll <laughs> z tą konsolą szybko przed telewizorem, rozpakowałem wszystko fajnie, ten.
Mój skarbie!
Tak, tak. Odpalam tego playa, mówię, fajnie, nie? Aktywowałem sobie tego P S Plusa, przeglądam sobie te gry i mówię, dobra, to już sobie coś włączę tylko do ściągania i to się tam będzie ściągało, ja se kimnę, wstanę, będę grał, nie? Mhm. No i tak sobie, wiesz, pobieram, mówię, dobra, to najpierw God of War'a, bo na tego God of War'a byłem nagrzany jak mało co, nie? No to God of War'a ściągam, no to ściągam tam Bloodborne, no to ściągam coś tam, The Last of Us'a i tam dodałem sobie taką kolejkę.
Mm.
W międzyczasie, zanim skończyłem sobie przeglądać tam P S Store'a i w ogóle, to już się zdążył pobrać ten God of War. Mówię, to odpalę tylko, nie? <laughs>
<laughs>
Przypominam, byłem po jednej nocce, nie? Po jakiejś pół godziny snu i no, tylko, tylko odpalę, zobaczę jak to działa, nie? Odpaliłem, wybrałem sobie tam tryb, tam chyba jak, yy, wydajność z tego co kojarzę. Yy, no i mówię, dobra, no działa, to zobaczę jak się walczy, nie? Mówię tak z pół godzinki. <laughs> Zacząłem grać, pół godzinki, godzinka, dwie, trzy, piąta. Żona już tam skończyła robotę, już, już normalnie siedziała, patrzyła, no i wiesz, ten God of War był na tyle ładnie zrobiony, naprawdę grafika jest przepiękna w tym God of Warze i, i w tym poprzednim, i w tym Ragnaroku, że siadła sobie po prostu na, na tapczanie i oglądała jak serial, nie? A ja siedziałem, napierdalałem tam, nie? Napierdalałem cały dzień, napierdalałem całą noc. Żona tylko na, na kanapie siedziała, oglądała, przysnęła, wstała, ja byłem kawałek dalej, znowu przysnęła i tak dalej, nie? Po, po nocy napierdalałem caluteńki dzień, caluteńką noc. W nocy gdzieś tam o trzeciej się położyłem spać, przespałem sobie z trzy godzinki. Wstałem znowu o szóstej i znowu napierdalałem dalej. Ja tylko pady na ładowarce wymieniałem, nie? <laughs> Także ja skończyłem całego God of War'a i w niedzielę koło dwunastej już go skończyłem, nie? Jakby mi komputer znik- zgasł teraz, to kot siedzi na obudowie i pewnie mi nacisnął reset łapką, nie? I do pierwszego God of War'a mam o tyle sentyment, że mnie bardzo szybko w tą generację konsol, powiedzmy, wprowadził. I, i to była strasznie przyjemna gra. Naprawdę tak, tak dobrze, tak klimatycznie się w niej czułem, że no niesamowite, nie? Nawet stylówę mam na Kratosa, także <laughs> tylko bebol większy. No i pierwszy God of War był dla mnie absolutnie rewelacyjny. Gra no na dychę. Naprawdę w danym momencie, jak w nią grałem, nie widziałem w niej wad, nie? Perfekcyjna, bardzo klimatyczna, z całkiem fajnym, nie mówię, że idealnym, ale z całkiem fajnym systemem walki, na tyle, że mi nie przeszkadzał. Yy, Bardzo fajny system progresji, odkrywania tego świata.
Hmm.
Uwielbiałem, naprawdę uwielbiałem tą jedynkę i w momencie, jak wyszła, wyszedł um, trailer do Ragnaroka, mówię, To muszę też mieć, nie? Mówię, to, to ma być jedna taka spójna opowieść, bezpośrednia kontynuacja poprzedniej części. Także naturalnym jest, że w Ragnaroka też se muszę pograć, nie? Zamówiłem w preorderze, nawet jakiś taki śmieszny kubeczek emaliowany dostałem ze znaczkiem Ragnarok do tego. I generalnie dostałem dokładnie jeszcze raz to samo, tylko że troszeczkę więcej, troszeczkę lepiej, z dodatkową bronią. To nie była żadna, wiesz, tak jak miałem oczekiwania zero, powiedzmy, na poziomie jak włączałem sobie tego God of War'a dwa tysiące osiemnaście i poziom oczekiwań do Ragnaroka wyjebał w kosmos, nie?
Mhm.
Mówię, kurde, no to musi być jeszcze lepsze, musi być znowu taki efekt wow, nie? Ale właśnie tam nie było tego efektu wow, bo to, co dostałeś, ten, wiesz, jak, jakby jakiś poziom ustanowiony już przez tą jedynkę, to nie było takiego gigantycznego skoku jakościowego, tylko on był troszeczkę wyżej, nie?
Podtrzymany.
Tak, on był, mówię, wszystko było jeszcze raz zrobione, tam nie było zrobione nic gorzej, było wszystko dokładnie tak samo dobrze, jak zrobione w poprzedniej części. Po prostu nie czułeś takiego wielkiego skoku jakościowego, bo i grafika była bardzo podobna, była troszeczkę ładniejsza, tekstury były troszkę lepsze, zakres rysowania był troszkę fajniejszy i tak dalej, ale tam nie było jakiejś takiej, wiesz, że patrzysz i mówisz, wiesz, ta glaca, glaca od Kratosa była bardzo fajnie wymodelowana, no, idealnie, jak, jak Billa. <laughs> Ale generalnie bardzo mi się gra podobała, mimo że tam ludzie niektórzy opluwali, opluwali, to tak jak pierwszej części dałbym powiedzmy tą, tą dyszkę za coś rewelacyjnego i ponadczasowego, to Ragnarokowi dałbym takie osiem, może osiem i pół, bo to jest dalej bardzo dobra gra, dalej ma świetną fabułę, ale już ma kilka takich etap, elementów, które mnie na przykład troszkę irytowały, na przykład takie, to nie będzie chyba jakiś duży spoiler, momentami tracimy, znaczy tracimy kontrolę, zmieniamy głównego bohatera z Kratosa na Atreusa i w tym momencie Atreusowe misje, może nie, że są złe, ale nie są tak ciekawe jak to, co, robi, co robiłby Kratos, nie?
Mhm.
I w momencie jak się przerzucaliśmy na Atreusa, to cały czas miałem nadzieję, że to się szybko skończy, bo bym chciał po prostu wrócić do Kratosa i napierdalać, wiesz, ostrzami chaosu i w ogóle i tym Lewiatanem, który...
No można tak nawet powiedzieć lekko, że w te, tych momentach to specjalnie zostały wykreowane po to, żeby wprowadzić no jedną z tak zwanych, jak to nazwać, przekazów. Nie wiem, czy słyszałeś już o tym, o tak zwanym Sweet, Sweet Baby.
Hmm? Tak, tak, tak. Znaczy jest, jest jedna taka postać faktycznie, która tam troszkę pasuje jak pięć do nosa, powiedzmy tak wizualnie,
Oczywiście wszyscy słyszeli to.
Tak.
ale ona tylko wizualnie nie pasuje. Ona charakterologicznie i tak dalej, ona, wiesz, nie, nie mówi, że jest jakąś tam wyzwoloną kobietą, feministką i w ogóle.
No ja też nic nie mówię, nie? Nie, ja też nic nie mówię.
To jest po prostu, jest po prostu fajną postacią, tylko faktycznie no, mocno się zdziwiłem, że w mitologii nordyckiej pojawił się ktoś taki, nie? Inną rzeczą jest to, że znowu, inną rzeczą znowu jest to, że Santa Monica, w sensie twórcy e, tych, tych nowych Ragnarok, nowych God of War'ów, Santa Monica wprowadziła na tyle dużo zmian w tej mitologii, że taki pojedynczy odskok nie robi jakiejś wielkiej różnicy, nie?
No trochę na siłę. Mhm.
Oni momentami się bardzo szczegółowo, bardzo dokładnie trzymają tej mitologii. Na przykład ludzie się rzucali, że o, że Thor jest taki wielki i gruby. Ja mówię, kurwa, on dokładnie tak wyglądał w mitologii, tak był opisywany jako taki wielki, tępy kafar rudy, nie? Dokładnie go tak...
To nie jest Marvel.
No i bo, bo ludzie chcieli Thora właśnie takiego marvelowe, wiesz, długie, blond, falowane włoski i tak dalej, a tu taki, wiesz, kafar, nie?
Mhm.
A to właśnie taki kafar w mitologii był opisywany. I momentami jest bardzo, bardzo dokładnie odwzorowane, tak jak na przykład właśnie, mówię, Thor. No a czasami, już nie pamiętam jak się ta babeczka nazywała, czasami jest wprowadzane takie coś innego. Oni modyfikowali tą, tą historię tak, żeby była po prostu ciekawa, żebyś nie było tak, wiesz, że jakbyś znał mitologię nordycką, że już wiesz wszystko, nie?
Idiotę.
Że każdy plot twist cię już nie zadziwi, bo ty wiesz wszystko z mitologii i dla ciebie to jest tylko odtwarzanie mitologii, nie? Tutaj ona była faktycznie potraktowana z bardzo dużym takim mm, szacunkiem, ale troszeczkę pozmieniana pod to, żeby właśnie te plot twisty gdzieś tam wrzucać w międzyczasie, nie? No samo to, że Kratos pojawił, czyli no jakby nie patrzeć, syn Zeusa pojawił się w panteonie powiedzmy bogów nordyckich i mm, kurde, nie wiem, czy chcecie spoiler, czy nie chcecie spoiler. <laughs>
Ja i tak nie planuję grać, więc...
Ja i tak wiem.
No generalnie Atreus to jest Loki inaczej, nie? Także Loki był, z tego co kojarzę, dzieckiem gigantów chyba, tak?
Tak.
I, i kogoś tam jeszcze? A
Tak, jednej gigantki, dokładniej mówiąc chyba tam y, córki tego y, wielkiego Jotuna, tego tam ich przywódcy, nie?
no, no, no. Także tutaj Loki jest synem Kratosa, który jest w ogóle niepowiązany z mitologią nordycką, nie? I to jakoś ludziom nie przeszkadzało, ale to, że jest czarnoskóra osoba, komuś przeszkadzało, nie? Skąd się kurwa wziął Grek w mitologii nordyckiej, nie mam pojęcia, ale to już ludziom nie przeszkadzało, nie? Także... O, widzę, kot już coś kombinuje.
Wiesz, tam w sumie tak napomknąłem, bo kurde w sumie właśnie to, yy, ta sytuacja mi się właśnie kojarzyła, bo ktoś o niej wspominał przy aferze Sweet Baby, nie?
No, no, no. Ale nie, to tam Sweet Baby akurat nie zdołało mm, tak jakby napsuć. Jest, bardzo polecam fabularnie. Ten God of War dwa tysiące osiemnaście i God of War Ragnarok jest na jednakowo wysokim poziomie. Będziemy mieli okazję do bicia się właśnie z Thorem. No pojedynek z Thorem jest tak dobry, z Baldurem, z samym Odynem, także no mm, rewelacja, naprawdę polecam sobie zagrać.
No.
Jest bardzo, bardzo dobra gra. Co prawda ludzie troszeczkę narzekali na przykład przy okazji pecetowej premiery, bo tu mówimy głównie o tej pecetowej, narzekali troszkę na optymalizację, że jest tam gdzieś momentami jakieś tam niepodociągana. Podejrzewam, że już to usunęli, bo premiera miała tam, nie wiem, z dwa, trzy tygodnie temu chyba miejsce. A Sony tak dość sprawnie sobie...
Ej, właśnie, bo przecież my rozmawiamy cały czas o tej pecetowej wersji, nie?
<laughs> Tak, znaczy ja mówię, ja mówiłem o moich konsolowych, powiedzmy, przeżyciach, no ale gra jest ta, gra jest ta sama, nie?
A mówimy o... Dobra. Tak, tak, tak. No tak, tak.
Różnica jest głównie na tym, że, że tutaj będziesz musiał po prostu brać pod uwagę jakość swojego peceta, żeby się z tym faktycznie napierdalać na najwyższej jakości, nie?
Trzeba kupić w końcu tego P S-a.
E, żeby ograć, jakże tak, P S pięć moim zdaniem to jest bardzo dobry zakup, ale pod warunkiem, że nie miałeś P S cztery.
Nie.
Wtedy jest rewelacyjny, bo nadrabiasz wszystko, co było na P S cztery w lepszej jakości i nie masz wrażenia, że kupujesz jeszcze raz to samo.
No tak.
Wtedy P S cztery, jeżeli te, wtedy P S pięć jest naprawdę bardzo dobrym zakupem. Jeżeli miałeś P S cztery albo jeszcze w ogóle P S cztery Pro, to P S pięć trochę nie ma sensu, nie? Chyba że jesteś naprawdę, naprawdę jakimś tam hardkorowym graczem.
No moja ostatnia P S trójka.
No, także jeżeli ominęło cię P S cztery, to P S pięć to jest bardzo dobry zakup według mnie, nie? Bo jest stosunkowo tanią konsolą, zwłaszcza Slimka możesz tam już kupić używaną chyba, e, że mojego Fata, tego premierowego, możesz za tysiąc osiemset złotych kupić w tym momencie tak o, nie?
Mhm.
Z napędem. No pokaż mi, jaki, jaki sprzęt do grania kupisz teraz za tysiąc osiemset złotych, nie?
O.
No, nie do zrobienia, po prostu nie do zrobienia. A na P S pięć idzie naprawdę bardzo komfortowo grać. Co prawda nie jest to tam cztery K sześćdziesiąt, a jeżeli jest, to jest jakiś tam, w jakiś tam sposób upscalowane, ale Sony pokazuje, że potrafi bardzo fajnie zrobić to upscalowanie i na przykład w takim Spider-Manie dwójce e, grałem w tym trybie właśnie hybrydowym, bo tam jest, wiesz, jakość, wydajność albo hybryda, nie? E, I ta hybryda jest właśnie, masz cztery K sześćdziesiąt e, z dynamicznie zmieniającą się skalowaniem i skalowanie zmienia się przede wszystkim w takich bardziej, bardziej żywych e, momentach, jak się tam bujasz, napierdalasz z kimś i tak dalej, to jakieś tam elementy z dala są powiedzmy redukowane na niższą rozdzielczość, co w ruchu jest niewykrywalne, po prostu nie jesteś w stanie tego zauważyć, nie?
Mhm. Mhm.
A jeżeli jest jakiś tam bardziej statyczny obraz, no to on wtedy troszkę podbija to skalowanie do góry i jest wtedy mm, wysokiej jakości, nie? Więc yy, no, to jest piąteczka, całkiem spoko giera. No, ale jeszcze co do Ragnaroka, to nie da się tej gry według mnie ogrywać, nie grając w, dwa tysiące, w, tą, w tego God of War'a z dwa tysiące osiemnastego.
No nie, zbyt dużo jest takich łączników fabularnych. To, to nie ma sensu.
Tam teore- teoretycznie w Ragnaroku jest coś takiego na samym początku, jak streszczenie fabuły z jedynki, ale to nie ma absolutnie...
No jest, ale to nie to samo.
To, to działa głównie wtedy, jak przeszedłeś tą wersję dwa tysiące osiemnaście dość dawno temu, tak, i jako przypomnienie, co się tam stało, żebyś nie musiał sobie tego streszczać na YouTubie.
Przypomnienie.
Wtedy to może zadziałać, ale jeżeli ktoś liczy na to, że sobie zagra w Ragnaroka, obejrzy sobie wprowadzenie i będzie wszystko łapał, bez szans. Jest za dużo odniesień, za dużo postaci, te wszystkie relacje, powiedzmy, z tymi postaciami, które się budowało, są dość unikalne. Nie da się tego jakoś odtworzyć na filmie i nie da się zagrać moim zdaniem sensownie w Ragnaroka, nie grając w dwa tysiące osiemnastym, co jest paradoksalnie bardzo dużą wadą tej gry, bo tak jak mówiłem, Ragnarok i dwa tysiące osiemnaście God of War są dość zbliżone do siebie, nie? Także jak ktoś już się nasycił, powiedzmy, tą poprzednią częścią, to może odczuwać troszkę zmęczenie, jak będzie grał jedno po drugim, nie?
No coś tu może być, faktycznie.
<clears throat> No, także taka trochę dziwna strategia wydawnictwa, wydawnicza od Sonego.
Braciszek pisze, że mnie ominęły wszystkie konsole. Mnie prawie wszystkie. <laughs> Czy jakieś tam pojedyncze tytuły sobie ogrywałem, ale gdzieś tam u znajomych, na, na, na urodzinach, ale P S pięć to jest moja pierwsza taka dorosła konsola, nie? Nie licząc Pegasusa, jak miałem tam, nie wiem, siedem osiem lat. <clears throat> A, no i...
Co tak ogólnie zrozumiałem, że chyba ty nie za bardzo konsolę.
Ja nie lubię konsol, ja jestem starym pececiarzem i tak dalej. Ja nie używam praktycznie tego telewizora,
A, okej.
a już w ogóle, żeby grać. To już wolę monitor, na którym mam lepszą jakość, jest bliżej, wszystko widzę i tak dalej.
Ale, ale Playa możesz też podpiąć pod monitor przecież.
Tak.
No po co?
<clears throat> Także arg- argument z dupy trochę. <laughs>
To po co miałbym kupować Playa, jak już mam kompa?
Mm, powiedziałbym, że do eksów, ale teraz duża część tych eksów jest jeszcze do P C ta już re, nie remasterowana, tylko ym, adaptowana. E, ale jeżeli nie masz dobrego, bo ty masz dość dobry komputer, nie? Także no, mówisz z perspektywy osoby, która ma pieniądze na to, żeby sobie kupić dobry komputer.
Tak, tak.
Jeżeli chciałbyś po taniości pograć w jakieś tytuły, to konsola jest bardzo dobrą opcją, zwłaszcza właśnie mówię tak w połowie generacji, tak jak jesteśmy teraz, to jest najlepsza możliwa opcja, bo tych tytułów wyszło już na tyle, że wiesz, w co możesz grać. Z pewnością jeszcze do tego sporo wyjdzie, więc to nie jest tak, że będziesz za dwa lata zmieniał sprzęt. I możesz kupić sobie sprzęt używany, nie? Także mówię, za tysiąc pięćset jak kupisz jakąś taką bardziej zajechaną, albo za tysiąc osiemset kupisz taką w dobrym stanie używkę. I to jest, no nie da się taniej zagrać w tym momencie niż na konsoli, nie? A zagrasz totalnie wszystkie tytuły, które ci teraz wychodzą. I mówię, to nie jest jakoś tam, to nie jest jakoś, wiesz, że będziesz miał wszystko w R T X-ie, w cztery K odpalonej w stu dwudziestu klatkach, ale w sześćdziesięciu, w powiedzmy takim upscalowanym cztery K sobie spokojnie pograsz, nie?
No ja aktualnie jestem
Większość tytułów, no.
No nie wiem, czy tak tanio.
smutny, bo właśnie przez to, że ekskluzywy poszły na, na Steama, to tracę powoli ten powód, żeby kupić właśnie P S A, ale mimo wszystko i tak chcę kupić P S A, pomimo faktu, że to jest głupi zakup w moim przypadku.
Znaczy, no ja mam jedno i drugie, dlatego, że na przykład P C-ta mam tu, a Playa mam tam, nie? Także jak żona na przykład robi coś na, na P C, na P C-cie, to ja dalej mam swoje gry na konsoli, nie? I jak wiesz, nie jak potrzebuję sobie w coś pograć, to po prostu idę tam, co jest wolne i sobie mogę w to grać, nie? A jak na przykład, nie wiem, telewizor jest okupowany, bo żona sobie ogląda coś tam, nie wiem, grę o Tron, cokolwiek,
Mhm. No mam Switcha, tak, <laughs> także to...
to ja, znaczy, znaczy Switcha też mam, nie? <laughs> Ale jak na przykład P C jest,
Nie, to twoja żona ma Switcha.
nie mamy podzielności majątkowej, także... <laughs>
Aha, no tak.
No, także jak telewizor jest zajęty, no to ja nie mówię, okej, no to idę sobie tam na P C, na P C, na P C ta coś pograć, nie? Więc to jest fajne, jak masz, jak powiedzmy, innych użytkowników w domu, bo to ci daje taką troszkę większą elastyczność, nie?
I tak jakoś nie czuję potrzeby kupienia konsoli. Kiedyś kupiłem Xboxa, podobał mi się, ale kurde, nie czuję potrzeby mie- posiadania jakiejkolwiek konsoli w tej chwili.
Bo kupiłeś złą konsolę, trzeba było kupić P S trzy wtedy. <laughs>
Nie no, ja miałem same fajne gry na, tej, na tym
Albo Switcha.
No.
Xboxie. E, z tym, że no po prostu ja jak gram, to siedzę na, nie na tapczanie, tylko na porządnym fotelu i tak dalej.
No ale to mówię ci, możesz normalnie pod monitor to podpiąć, nie? I to...
Tak, ale to po co e, kupować e, konsolę, jak już mam kompa, nie?
I to też mówisz o konsolach tylko w perspektywie P S pięć i Xboxa, właśnie tak jak tutaj sobie mówi, <clears throat> jest jeszcze Switch, nie?
Mhm.
Znaczy pierwszą...
I na Switcha jest masa gier, których nie masz ani na P C, ani na, na Playu, ani nigdzie indziej i są dość unikalne. I, i to są dobre gry. One wyglądają zazwyczaj, mówię o tych głównych, wiesz, e, I P-sach typu Mario, Luigi i tak dalej. E, to są gry, które tak,
Wiesz, można powiedzieć, że to są gry dla dzieci, ale to tylko i wyłącznie wizualia, na które no po prostu moim zdaniem no to ma tak wyglądać, a niekoniecznie musi być dla dzieci, nie?
one wyglądają infantylnie.
Dajmy na to Pokemony, nie?
No, one wyglądają wszystkie infantylnie, znaczy nie wszystkie, ale bardzo duża część tych gier Nintendo wygląda infantylnie jak dla dzieci, ale ma, ale ma bardzo rozbudowane mechaniki, nie?
Żeby to każdy mógł to zagrać, o to chodzi.
Te wszystkie Legend of Zelda i tak dalej. No, ta, ta nowa na przykład Zelda, która wyszła też, to są gry, które posiadają fajne mechaniki i są na tyle unikalne, albo gra się na tyle unikalny sposób, bo na przykład możesz sobie ze Switcha zrobić handhelda i iść do kibla pograć.
Tak. Robiłem tak na początku.
<laughs> No, także Switchek też, powiem ci tak, w poprzedniej generacji, w sensie tam ten Xbox One i P S cztery i Switch, moim zdaniem zwycięzcą tamtej generacji jest zdecydowanie Switch, nie?
Poważnie.
Bo to Switch miał najwięcej unikalnych gier, a P S cztery i Xbox się biły tylko o to, żeby mieć więcej teraflopów i tak niespecjalnie coś tam, znaczy z początku, nie?
Mhm.
Bo potem to była zdecydowana dominacja PlayStation. Eee, ale to, to Switch moim zdaniem był tym zwycięzcą tamtej generacji, nie? No w tej generacji już ewidentnie brakuje mocy obliczeniowej, on się tam nigdy, Nintendo się nigdy nie kopało na moc obliczeniową z konkurentami. Yy, moim zdaniem słusznie, bo nie ma co do, dokładać tego samego. Po co rywali- rywalizować w konkurencji, w której się nie ma za bardzo szans, albo jest wysoka konkurencja, jak możesz wytworzyć własną konkurencję, w której startujesz sam, nie?
No.
I Nintendo...
No ogólnie mają się, oni mają taką o tyle śmieszną sytuację, że po prostu to jest jedyna sytuacja, gdzie po prostu ludzie, ludzie robią grę pod ich konsolę, a nie na odwrót.
<laughs> No, no, no. Także Nintendo wygrało, nie? Mentalnie oni wyszli z, z rękawicą w górze, nie? Z tamtego pojedynku.
Mhm.
No ale no, na takie gry jak God of War na Switchu to raczej nie ma co marzyć, nie? <laughs>
No nie, nie, nie. Chyba że pikseloza.
Widziałem, o kurwa, już odbiegając od tematu, od już od Ragnaroka, bo już tak w ogóle ciągniemy off-top od chyba dziesięć minut, to powiem ci, widziałem, jak wygląda ten Legend of... Nie, Hogwarts, Hogwarts Legacy na Switchu.
Ej, właśnie, miało być, faktycznie.
O kurwica, jak to <laughs> wygląda źle. To wygląda... Pamiętacie te pierwsze gry z Harrym Potterem, nie? Typu tam Komnata Tajemnic, Czara...
E, to takie zbieranie kury tych jajeczek śmiesznych, pamiętam to.
No, to, to kurwa nie wygląda wiele gorzej od tego.
No, było.
<laughs>
<laughs>
Chryste panie. siedemset dwadzieścia p to tam jest w porywach. Naprawdę w porywach. To rozmazane, jakbyście wzięli ten monitor, bo ja, ja widziałem to na tym, na trybie um, ekranowym, nie na tym handheldowym, tylko na, na doku.
Mhm.
I na telewizorze, o ile na handheldzie, paradoksalnie, mimo że to miało niższą rozdzielczość, wyglądało to lepiej, bo ten ekranik był po prostu malutki.
Tak. Piksele miały po prostu, no, wiem o co chodzi.
Tak, to wszystko się... No, to, to wszystko, jak to się wszystko rozciągnęło na ekranie, który ma tam czterdzieści parę cali, Chryste panie, to wyglądało, jakbyś wziął kostkę masła i tak wszystko rozsmarował, nie? Rozdzielczość, no dramatycznie to wygląda.
<laughs>
Naprawdę, jakbym to kupił, to bym się czuł wyruchany bez, bez mydła. E, chciałem powiedzieć bez masła, ale <laughs> czułbym się wyruchany bez mydła, bo nie dość, że to wygląda paskudnie, to jeszcze działa jeszcze gorzej niż wygląda, nie? Bo to ma dropy wcale niestabilne trzydzieści klatek. Dramatycznie. Moim zdaniem ta gra jest niegrywalna na, na Switchu, nie?
No to po co, żeby w ogóle to wypuścić?
Polecam sobie gdzieś tam na YouTubie zobaczyć, jak to wygląda, ale YouTube nie odda tego, jak źle to wygląda w rzeczywistości, nie? <laughs> Serio, to jest czysty dramat.